Program S.AXON do gabinetu lekarskiego jest przygotowany do pracy z pacjentem. Gdy pacjent pojawi się w gabinecie, można wybrać jego dane poprzez przycisk Szukać lub dodać nowego. Jeżeli do programu jest wprowadzony prawidłowy PESEL pacjenta, to system może sprawdzić jego ubezpieczenie w systemie e W Ś. Dodatkowo lekarz w każdym momencie może zajrzeć do elektronicznej dokumentacji pacjenta i zobaczyć jego badania i zabiegi oraz dotychczasowe wizyty w gabinetach. Podstawowymi danymi, jakie lekarz wpisuje w trakcie wizyty, jest rozpoznanie i obserwacje lekarskie. Rozpoznanie można wpisać z palca lub wybrać z listy ze słownika I C D dziesięć. Dane z obserwacji lekarskich można uzupełnić wykorzystując menu kontekstowe, które uzupełnia opisy charakterystyczne dla danego gabinetu lekarskiego. Podczas badania wykonywane są różne procedury medyczne. Ich I C D dziewięć można wpisać bezpośrednio lub wyszukać ze słownika. Do danego gabinetu można przypisać specyficzne dla niego procedury medyczne. W trakcie badania pacjenta może okazać się konieczne wypisanie zlecenia lub skierowania do innego gabinetu, na badania, na zabieg lub do laboratorium. W laboratorium można określić, jakie są domyślne badania zlecane przez lekarza. Program S.AXON umożliwia lekarzowi wystawienie recepty. Receptę można skopiować z poprzedniej wizyty lub wystawić nową. Wystawienie nowej ułatwiają wykazy leków, między innymi wykaz leków refundowanych Ministerstwa Zdrowia. Po wybraniu odpowiedniego leku możemy skorzystać z menu kontekstowego dla wskazania zasad przyjmowania danego leku. Dla ułatwienia rozliczenia z Narodowym Funduszem Zdrowia program sprawdza dane pod względem wymogów stawianych przez N F Z i wyświetla tutaj listę błędów. Po wprowadzeniu wszystkich danych z wizyty lekarz może ją podpisać, aby uniemożliwić jej usunięcie z danych o pacjencie.
Informacja o podpisaniu elektronicznym wizyty jest widoczna na dole, z dokładnością do daty i godziny. Dodatkowo w systemie dostępnych jest szereg wydruków dotyczących pojedynczego pacjenta i jego wizyt oraz dane dotyczące ruchu pacjentów. Jest to szeroki zestaw zestawień niezbędny do analizy w każdym gabinecie.